Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, przed momentem przybył do nas reżyser filmu, który właśnie Państwo oglądaliście, pan Leszek Dawid. Leszku, na początku było słowo, czyli scenariusz, który bardzo długo jakby w różnych miejscach, miejscach się pojawiał.
Tak.
Scenarzysta nie mógł się zdecydować na reżysera. To dość długo trwało i w końcu trafiło na ciebie. Opowiedz w ogóle, jak do tego doszło, o samej genezie.
No to, to raz i dwa, czy to słychać, tak? Ja jestem tam? Będę mówił może bez tego, to jest trudności. Raz, raz jest, dobra. Długa historia, ja w nią w ogóle wkraczam w końcowej fazie. Maciek miał taki jakiś siedmioletni, mniej więcej ośmioletni proces szukania reżysera, producenta i różnych komplikacji związanych z tym tekstem, o których on lepiej by opowiedział niż ja. On oczywiście to wszystko mi streścił i ja to znam. Natomiast ja w tę historię wszedłem w momencie, kiedy on wydał książkę. Ten scenariusz przestał w niego wierzyć. Paweł Sito z radiostacji powiedział mu: stary, to się nieźle czyta, to przynajmniej to wydaj w formie książki, to coś z tego będzie. I on tak zrobił, wydał to. Ja to kupiłem w księgarni, przeczytałem i się skontaktowałem z Maćkiem, ale nie na zasadzie reżyser, scenarzysta, tylko na takiej zasadzie po prostu kogoś, kto przeczytał tę książkę, żeby mu powiedzieć, że się cieszę, że ten film powstaje, bo właśnie taką informację miałem z radia. Maciek w radiu, jak promował tę książkę, to mówił o tym, że przygotowania trwają, więc napisałem do niego, a go nie znałem, że, że ten tekst jest fajny i, i że się cieszę, że film powstaje. Maciek to zinterpretował, po, potem mi powiedział, że tego taką koterię i kokieterię i że ja go tak podchodzę od tej strony.
I zaproponował spotkanie. Na tym spotkaniu po kilku tygodniach się spotkaliśmy i, i on powiedział, że jeszcze jest w takiej fazie, że tak naprawdę to nie ma reżysera i nie ma producenta i że chętnie pogadamy. Ale sprawa oczywiście nie jest taka prosta, bo za nim jest siedem lat różnych historii i przeżyć. W związku z tym yy, myśmy pół roku gadali. Nie, tam siedzieliśmy, spotykaliśmy się, przyjeżdżałem do Maćka, siadałem na kanapie i gadałem o tym, co widzę w tym filmie i Maciek opowiadał różne rzeczy. W międzyczasie się skumplowaliśmy i gadaliśmy już o różnych innych rzeczach też. I po tym pół roku poszliśmy do takiego kultowego baru przy Chełmskiej i Sobieskiego do Lotosu i, i tam się napiliśmy wódki i przy tej wódce Maciek mówi: słuchaj, no to ciężka jest decyzja, jakby ci to powiedzieć, ale tak myślę, że może byś to ty zrobił. I tam właśnie dostałem ten tekst do realizacji. No i trochę się przeraziłem, no bo inna, inna rzecz jest perspektywa taka, że tutaj sobie rozmawiamy i na razie nie ma zagrożenia, że ja ten film robię, a potem nagle wygląda na to, że ja mam ten film zrobić i uświadomiłem sobie, że mam do czynienia z legendą, sprawy, której nie znam, bo, bo hip-hop nie był takim rodzajem y, y, muzyki, w której się dobrze czułem i ją znałem. W związku z tym ogarnęło mnie z jednej strony to było fajne, że Maciek mi ten tekst oddał, ale z drugiej strony sobie uświadomiłem, że ciężkie zadanie teraz.
A, ale wtedy, kiedy przeczytałeś książkę, czy zacząłeś słuchać Paktofoniki?
Zacząłem, zacząłem. Jak, jak, kupiłem, kup, jak, jak przeczytałem książkę, kupiłem książkę i ją przeczytałem, to natychmiast po tym miałem jakiś taki głód tego świata, którego poznałem, więc kupiłem natychmiast płyty yy, i ich yy, wtedy namiętnie słuchałem i się zastanawiałem, dlaczego mnie to w życiu ominęło, bo mnie rzeczywiście yy, fenomen paktofoniki ominął. Ja jestem gdzieś mniej więcej dziesięć lat starszy od pokolenia, od chłopaków z paktofoniki i no, no jakoś mi to ominęło.
Wcześniej zrobiłeś kilka fantastycznych filmów dokumentalnych. Powiedz, czy robienie dokumentów pomogło ci przy realizacji tego filmu, który jest oczywiście fabułą, jest pewną kreacją, ale jednak opartą na pewnych faktach, na pewnych zdarzeniach, które, które miały miejsce.
Pomogło mi. Nigdy o tym jakoś w trakcie roboty nie myślałem, ale jak analizowałem to po, to rzeczywiście takie podejście do sprawy, do tematu, który nie znałem, nie? Czyli rozpoznawałem go, dokumentowałem i byłem go ciekaw, jest też bardzo charakterystyczne dla filmu dokumentalnego, że się wchodzi w jakąś rzeczywistość po to, żeby ją rozpoznać, po to, żeby ją zdokumentować i potem jakoś w filmie opowiedzieć, więc to taki był dość podobny proces. A poza tym odtwarzaliśmy w jakiejś mierze miejsca, w których to się działo, było to jakoś tak tętniło tamtym, tamtym czasem i ciekawe było słuchać tych ludzi, jak opowiadają o tym, jak to było. I fajne było to, że o Magiku każdy mówił co innego tak naprawdę i to, to, to Maciek mi o tym kiedyś powiedział, bo, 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 bo pisząc ten scenariusz, to zrobił bardzo jakąś do, głęboką dokumentację i mówi, że jest tam taka scena w, w salonie gier, gdzie każdy tam z tych łebków mówi o tym, jak te, gdzie ten magik mieszka i do jakiej szkoły chodzi i w ogóle przerzucają się tam swoją wiedzą. I on mówi, że to jest pokłosie jego dokumentacji właśnie takiej, że trudno było ustalić prawdę o magiku, bo każdy gadał co innego. No i, i ja doświadczyłem dokładnie tego samego. Pojechaliśmy tam i zaczęliśmy to dokumentować, to każdy opowiadał skrajnie różne rzeczy, każdy go inaczej zapamiętał, był tak naprawdę kim innym, więc w tym była siła właściwie. Nie, nie, myślałem, że to nie jest, nie powinien być kierunek filmu, żeby jak gdyby o, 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 okroić go z tych różnych legend i, i, i historii, które za nim są, tylko raczej, żeby pokazać pewnego rodzaju fenomen kogoś, kto na, na, na temat kogo powstają, powstaje tyle wersji, wariantów jego życiorysu, życia i tak dalej.
Byłem w ubiegłym roku na takim festiwalu w Katowicach, Regiofan, gdzie jedną z imprez towarzyszących festiwalowi była wycieczka śladami filmu Jesteś Bogiem.
Tak, tak, tak.
Jak, jak wyglądała dokumentacja? Ile to trwało?
Um, dokumentacja wyglądała, to była rozłożona w czasie. Trwała, no nie wiem, może z rok albo półtora mniej więcej, czyli zaczęło się od tego, że jak po tym Lotosie i po decyzji Maciek postanowił mnie przedstawić chłopakom. I pojechaliśmy na Śląsk i on, najpierw pojechaliśmy pod blok Fokusa, Fokus wyszedł, przywitaliśmy się, dał mi swoją płytę, ja nic nie miałem, więc tak mówię, no to cześć. I um, wsiedliśmy do samochodu i ponieważ on już nie mieszka na Bogucicach, tylko kawałek dalej, i podjechaliśmy na Bogucice i ten Fokus no, y, tak nie bardzo wiedział, no, no to trzeba ich zrozumieć, oni już mają też te, te siedem lat powstawania tego filmu było, y, ich ucze- uczestniczyli w tym, w związku z tym oni y, tak traktowali, aha, przyjechał następny, dobra, no to idziemy. Proszę bardzo, to są Bogucice, tu mieszkałem, no ale Fokus się też to zaangażował jakoś i y, oprowadził mnie po tych Bogucicach, pokazał te wszystkie miejsca szkoły, poszliśmy na piwo i mówi, no dobra, no to jak coś się będzie działo, to dajcie znać, nie? I tak się zaczęło, potem pojechaliśmy do Rahima, y, z Rahimem było dość podobnie i y, ja zacząłem tam sam jeździć. Sam jeździć po to, żeby jakoś tam ten Śląsk zobaczyć, popatrzeć na tych ludzi, ile się zmieniło, co, ten obraz, co z tego obrazu, który jest zapisany w scenariuszu, się przenosi, co trzeba by było zmienić, jakoś tak chciałem tak nasiąknąć tym, nie? I y, potem zacząłem jeździć, zabrałem aktorów tam, y, więc jak ja już byłem mądry i wiedziałem, co gdzie jest i, i czy co będziemy potrzebowali, to wziąłem ich i mówię, patrzcie, to są Bogucice i to, są, to, to jest wasze miejsce, nie? I też prosiłem, żeby oni tam y, trochę poprzebywali, żeby też się zrymowali z tym miejscem, żeby y, nie byli przebierańcami, którzy przychodzą w jakąś przestrzeń, tylko żeby do niej przynależeli. I, i, i też z operatorem jeździliśmy. I na koniec taka, taka dokumentacja już w takich próbach i przygotowaniach, coś co było bardzo fajne i, i myślę, że to też wyjątkowa sytuacja, że sobie mogliśmy na to pozwolić ze względu na czas i, i, i przyzwolenie producenta, bo to też jakieś tam koszty były, ale jeździliśmy na takie próby na Śląsk po prostu no, w miejscach. Wzięliśmy tego Poloneza za, nie wiem, dwa miesiące były zdjęcia, więc my myśmy poprosili, żeby ten Polonez już był. Wzięliśmy tego Poloneza, jechaliśmy pod blok Magika i, i, i siedzieliśmy z Arkiem Jakubikiem i z Marcinem Kowalczykiem. Przygadywaliśmy cały czas te sceny, jak oni tam, tam mają różne warianty tych rozmów i to były rozmowy i ze scenariusza, i nie tylko. Generalnie chcieliśmy, żeby to jakoś przegadać, zobaczyć, spróbować i oni mieli takie... Przeszliśmy właściwie większość takich scen, potem przyjechali pozostali chłopcy i siedzieliśmy tam dość długo i, yy, i oni mieli to jakoś tak oswojone. A zrobiłem to też dlatego przed realizacją, zrobiłem to też dlatego, że um, trudność realizacyjna polegała na tym, że zaczynaliśmy od zimy. Zimy, y, w która y, y, kończy ten film i, i Magik popełnia samobójstwo y, święta Bożego Narodzenia, a w zimę robiliśmy zdjęcia uciekające i to było jakiś tam tydzień zdjęć, więc musieliśmy jakby na, na, nakręcić emocjonalny stan z końcówki. Więc ja chciałem, żebyśmy tę emocjonalną w ogóle całą podróż przebyli, żeby oni sobie w sobie to zbudowali i to mieli, żebyśmy przychodząc na plan, oni mieli poczucie w co w nie już. Więc jak gdyby ten film musiał się wydarzyć, zanim go nakręciliśmy, więc on się tam wydarzył w tych naszych próbach i potem było już nam łatwiej. Nakręciliśmy to w lutym, te, te, te wszystkie sceny zimowe, samobójcze skoki i, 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 i tak dalej, i tak dalej, a potem y, wróciliśmy w kwietniu, w maju, żeby zrobić resztę. Te Bogucice się właściwie nie zmieniły, no nie wiem, gdzie oni tam ich prowadzili na te wycieczki, to ciekawy w ogóle pomysł. Mm. No, no, ale Bogucice trafiliśmy na ostatni moment, tam teraz jakąś drogę zbudowali w poprzek, dworzec rozebrali.
Zupełnie. Myśmy jeszcze się tak załapali na końcówkę, tam parę rzeczy nie mogliśmy zrobić, ale od dawna, od jakiegoś czasu już na osiedlu Wajdy, nomen omen, w Bogucicach, gdzie mieszkał Magik, jeden, jedyny blok w centrum jest odnowiony i to jest właśnie blok Magika, co nam trochę komplikowało, ale jak się potem okazało, to nawet chyba było lepiej, że tam nie, nie, nie byliśmy zmuszeni, żeby kręcić w tym samym bloku.